Kilometr do prawy dziewięćdziesiąt. No dobra. Prawy, śmielej, śmielej. No, plan na drugi taki <laughs> sam jak na pierwszy, czyli na metę to przede wszystkim. E, pierwszy odcinek pojechaliśmy trochę jacyś taki nieskoncentrowani najlepiej, e, ale udało się do mety dojechać z dobrym wynikiem. Trzeba go teraz utrzymać i będzie wtedy bardzo szczęśliwy rajd. I tutaj po szczycie trzymasz lekko do lewej. pięćset lewy, tam widać.
Podsumowanie rajdu jest takie, że prawdopodobnie mamy pierwsze miejsce, czekamy na potwierdzenie wyników. Z Gelonem dobrze nam idzie, dobrze jedziemy, robimy dobrą robotę, auto też zrobiło super dobrą robotę. Tu nie ma miejsca, czasu na jakieś zmiany, bo jest ekstra, nie? Jest super, więc jakby... Tylko ci dalej oczywiście, tak? Tak, jedziemy dalej, kolejne rundy, kolejny ten i walka o tytuł Mistrza Polski, tak? No to jakby, no może o tym nie powiedziałem wcześniej, ale to jest jakby cały czas jasne, nie? I to jest priorytet na ten rok.